Idę. Chcesz, to idź se sam. W dupie to mam.
Matka z luską. Ej, bo się zarwie nad tobą.
Gość robi zdjęcia. Cinko widać, nie? Takie wszystko cimne.
Nie no, widać ładnie.
Co? Quilotoa. Jesteśmy w Ekwadorze, a to jest Quilotoa. Na wysokości około 4000 metrów. To teraz nagrywamy z wdziękiem. Z dźwiękiem. Ty też nagrywasz z dźwiękiem?
Nie wiem właśnie, czy
A co to kurka mi się zrobiło?
jest wdzięk.
Oj. A idziemy tam, zobaczcie, tam ludzie schodzą, o tam. Oj, tam jest ścieżka.
No ale to kawał drogi.
No to mówi przecież Lucja przed chwilą.
No.
To powiedział się co sam.
A idziemy? Słońce wchodzi.
Matka, pokaż.
Udyńcz. Pokaż pysiora.
Jeszcze babuleńka.
Babuleńka, pokaż pysiora, zrobimy zdjęcie. Akurat słońce wyszło.
Ładnie ci w tych kolorach. Ten krater. To jest tutaj bliżej.
Karter?
Tylko nie pod... O tu.
Dobra. Co zrobię ci w zdjęcie? A widzisz, jaka siunia fajna?
Uważaj, spadniesz.
<laughs>
Uważaj.
Futrzakowi też robić?
Siunia. Siunia się nie boi.
Tu, tutaj przyjdź.
No, zrobisz zdjęcie? Zrób. Masz, no moim aparatem.
O.
No. Ale widać w ogóle ten karter?
No widzę. Kartel to jest narkotykowy.
Karter. <laughs> Weź no tu, tylko biały. Ja ci też zrobię, stań sobie zaraz. No tu biały naciskaj, nie czerwony, bo czerwony nagrywa wideo.
No.
Widać karter?
No.
Kartel? Dobra, dawaj, stój, ja ci zrobię zdjęcie. Zrobisz kilka?
No.
O cholera.
Już w te buta.
Weź, stawaj tam.
Tutaj są, zobacz, tu lepiej widać.
Tak? No to stój. No, stój. No, kurde.
A twarz, nie całego mnie, tylko twarz mi zrób.
Tylko twarz? No to stój, no stój.
Siądę.
Siądę? No to siądę. Kucaj. O, teraz tak, lepiej. No.
Teraz to widać cały.
No, czekaj, widać, no. Ci porobię trochę tych zdjęć. Wyglądasz jak papież Jan Paweł II teraz. Nie, zobacz, z tej twarzy. Nie, zobacz, jak Jan Paweł II, Juan Pablo II. Nie? No zobacz, wygląda tak, przymrożył oczy, to tak. Oj. Cicho.
Już?
Jan Paweł II.
No to ja
Dobra, to ja sobie siądę, tu masz, trzymaj. I tylko biały, biały.
to my to nie zdążymy tam zejść.
Siadam tu, no.
Wiesz?
I rób.
My to tam nie zdążymy.
No. I to jest do płacenia.
Myto. Także to jest myto. Do płacenia za myto. Przejeżdżamy bramki na autostradzie. Myto.
Ale kurka widoki.
No, dawaj.
Kurka, twoją glacę robię i wiesz od razu ten przepaść.
Glacę robi. No to dawaj.
Żeby było odbicie.
No. Odbicie w zaszczycie.
A,
Dobra, siadajcie wy,
pięknie.
Jeszcze moim aparatem.
ja wam zrobię. Siadaj.
Jeszcze moim aparatem.
Twoje.
Batka, siadaj tutaj.
Siadaj tu, na tym.
Ale tam nie będziemy schodzić, nie?
Nie, nie schodzimy, jedziemy już zaraz. Siadaj, obydwoje.
Będzie gdzieś ten jakiś...
No o.
O, ciepło nawet.
No. Robię wam.
Może trzeba będzie jakiś nocleg.
Jan Paweł II, John Paul II.
A to moja
A to jego kochanka, Johna Paula Sekunda. <laughs> Jana Pawła II kochanka. A tu się nagrywa z dźwiękiem.
Nagrywasz czy zdjęcia robisz?
I robię zdjęcia i nagrywam. Dwa jedno. A wam twarze się pobledziały. Czekaj. No, czekaj. O, cholera, to uwaga.
Słońce wyszło.
No, czekaj.
Dajmy sobie czapkę.
No, zdejmij, no. Pokaż łysą glacę.
I jak?
Dobrze, dam znak. Czekaj. O! Narobiłem z tym.
Jakbym miał pieniądze, to może tu by zainwestował.
Tu? No bo tu byśmy turystiko robili. Byśmy prowadzali Polaczków i biznesik by się kręcił.
No.
Co? No narobiłem wam tych zdjęć jak psów.
To jeszcze mi zrób z mojego tutaj.
No to daj. Czy jeszcze?
Jaki ładny ten pies.
No czy, tylko tu jest.
Albo luźniej.
Pes?
O.
Poczekaj, bez Sławka z boku.
Ciebie Sławka nie robię.
Siawka? No, może zrobię wam tak z boćku.
No robisz mi?
No robię. Pięknie. Jak to ludzi.